Dobry wieczór, witamy z Ostrowa Wielkopolskiego. Dzisiaj gospodarze Tasomix Rosiek Stal Ostrów Wielkopolski zwycięża z Energa Ikonsii Czarni Słupsk 70-66. Jest z nami trener Mantas Cesnauskis oraz Alex Stein. Alex, your opinion about tonight game?
Yeah, tonight was a tough one for us. We started off the game about as poorly as we could have. I don't know how many points we went down, but it was at least 15 points in that first quarter. We weren't ready to play, and they jumped on us early. Now, I think we showed a little bit of heart coming back into the game, making plays, but down the stretch, we didn't make shots. We didn't make the plays that we needed to make to win this game. And obviously, it's really frustrating for all of us.
Okay, Alex, thank you very much.
Yes, thanks.
Trenerze, trenera, ocena dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór, gratulacje dla Ostrowa za wygrany mecz. Ciężko gadać po takim meczu, bo naprawdę jak wesołe miasteczko to było to mecz. Zaczęliśmy bardzo źle, bardzo nieskoncentrowani, oni naskoczyli, widzieliśmy, było mówione, że oni po ostatnim meczu, który przegrali z Dzikami 25 punktów, będą bardzo niebezpieczni, bardzo agresywni z pierwszych minutach, a oczywiście zaskoczyli nas całkowicie i wyszli do prowadzenia, nie wiem, około 20 punktów. Później goniliśmy, pokazaliśmy charakter, zaczęliśmy lepiej grać w obronie i przygoniliśmy ich i mieliśmy, nie wiem, plus 9 w czwartej kwarcie i zabrakło po prostu takiego zamknięcia meczu po prostu i nie mogliśmy zamknąć, tak kiedy grasz na wyjeździe, nie zamykasz meczu, po prostu drużyna oczywiście trafi ciężki rzut i trafi ten zawodnik, od którego ryzykujemy i właśnie przegraliśmy dlatego mecz bardzo zły w wykonaniu naszym, dwa pierwsze mecze.
Towarzyskie mecze nie pokazywali prawdziwego oblicza, jak widać, i byliśmy po dwóch ostatnich towarzyskich meczach, myśleliśmy, że wszystko jest super i będziemy zabijać tą ligę, ale przyszła liga i widać, że na nas naskakują i mamy duże problemy. Co powiedzieć? Ciężko, trzeba podnieść głowę, pracować dalej i próbować wygrać następny mecz. Dziękuję.
Trenerze, mamy tutaj dwa pytania od Błażeja Pańczyka z Superbasket. Pierwsze pytanie. Loren Jackson był dziś minus 22, gdy przebywał na parkiecie. Dlaczego zdecydował się pan go wpuścić na boisko przy stanie plus 4 w końcówce meczu?
Stein potrzebował trochę odpoczynku, myśleliśmy się, ale Jackson jest naszym liderem, tak? Wierzymy jego bardzo mocno i wiemy, że on ma taką psychikę, że może trafić te ostatnie mecze, ostatnie ważne rzuty. Niestety dzisiaj zagrał naprawdę zły mecz i jak pierwszy mecz nas niósł tym roku, tym meczu nas trochę na dół, ale wierzymy jemu i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
I jeszcze jedno pytanie. W poprzednim sezonie mówił pan o rozmowach indywidualnych z zawodnikami w trudnym okresie. Czy to już czas, by zrobić to samo?
Rozmawiamy cały czas, to jest tak, że już po pierwszym meczu, bo nawet po dobrych meczach rozmawialiśmy, ale po pierwszym meczu już były rozmowy osobiste. Ja lubię rozmawiać z nimi i lubię kiedy rozmawiać, kiedy jest źle i kiedy jest dobrze też, ale to na pewno już przyszedł czas na poważniejsze rozmowy, bo jak widać, że wniosków nie wyciągamy i co jest mówione na wideo, na to nie wykonujemy, to jest już inny problem.
Trenerze, więcej pytań nie ma. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję. Powodzenia. Na razie.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Andrzej Urban i Mert Rosenthal. Mert, your opinion about tonight game?
I think we start good of the game. We was ready, home court, first game. We want to show the fans we are good, but we struggle a lot of rebounding for the first half especially. But I think at the end of the game we show character and we show we can be actually a tough team, and we want to play like end of the season like this together.
Okay, Mert, no questions, you can go. Trenerze, gratulacje. Pierwsze zwycięstwo w domu u siebie. Trenera ocena dzisiejszego spotkania.
Na pewno cieszymy się przede wszystkim ze zwycięstwa. To jest w tej chwili kluczowa, najważniejsza sprawa. Dobrze weszliśmy w to spotkanie, realizowaliśmy założenia, jeśli chodzi o defensywę, jak i ofensywę. Następnie zespół ze Słupska zmienił system obrony. U nas źle funkcjonowała przede wszystkim zbiórka. Myślę, że gdybyśmy lepiej zabezpieczyli zbiórkę, to do przerwy mogliśmy prowadzić więcej, a to było ważne. W drugiej połowie Czarni przegonili nas, jednak nie załamaliśmy się tym, co nie jest wcale takie oczywiste i graliśmy konsekwentnie, dobrą obronę, cały czas trzymając obronę, bo patrzę, że pozwoliliśmy w drugiej połowie na 30 punktów zespołowi z Czarnych, tylko 10 w ostatniej kwarcie. Na pewno pokazaliśmy serce do gry, a to jest dla mnie w tym momencie najważniejsze. Gratulacje dla mojej drużyny, bo bardzo potrzebowaliśmy tego zwycięstwa.
Trenerze, nie ma pytań, także jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.